Overlock to maszyna, która jest wykorzystywana w dwóch celach. Po pierwsze, do obszywania krawędzi materiałów z dokładnym ucięciem brzegu tkaniny w celu zabezpieczenia przed strzępieniem się nitek i nadaniu profesjonalnego wyglądu. Po drugie, ścieg overlockowy wyjątkowo dobrze nadaje się do szycia materiałów elastycznych. Overlock Brother dziesięć trzydzieści cztery D X to najnowszy model wśród overlocków marki Brother. Jak każdy z nich zachwyca prostotą użytkowania oraz jakością oferowanych ściegów. Maszyna oferuje cztery ściegi: czteronitkowy, trzynitkowy o szerokości pięciu milimetrów, ścieg trzynitkowy o szerokości dwa i osiem milimetra i ostatni wąski ścieg overlockowy i ścieg zwijający. Są to ściegi dekoracyjne, które świetnie nadają się do wykańczania cienkich materiałów. Overlock jest bardzo prosty w nawlekaniu. Kolorowe ścieżki prowadzenia nici krok po kroku prowadzą nas przez wszystkie punkty naprężające w maszynie. Dodatkowo automat do nawlekania dolnego chwytacza bardzo usprawnia operację nawlekania tego elementu. Brother dziesięć trzydzieści cztery D X ma możliwość regulacji długości i szerokości ściegu. Możemy tu także regulować siłę docisku stopki. Maszyna jest wyposażona w transport różnicowy, co pozwala na szycie nawet bardzo elastycznych materiałów bez ryzyka ich pomarszczenia. Dźwignia regulacji transportu różnicowego znajduje się po lewej dolnej stronie maszyny. Do dyspozycji mamy również opcję odłączania noża za pomocą wygodnej dźwigni. Overlock Brother dziesięć trzydzieści cztery D X jest bardzo wygodny w obsłudze. Oprócz prostoty nawlekania i regulacji naprężenia nici, należy tu wymienić bardzo wygodny sposób podnoszenia stopki prawą ręką. To cecha charakterystyczna dla overlocków firmy Brother. Wolne ramię, które również wyróżnia te overlocki, pomaga podczas szycia czy obszywania okrągłych, zszytych już elementów, takich jak rękawy czy nogawki. Overlock Brother dziesięć trzydzieści cztery D X to profesjonalny dwu-, trzy- i czteronitkowy overlock zaprojektowany do uniwersalnego szycia i wykańczania brzegów materiału. To szybka, wytrzymała i precyzyjna maszyna, która pięknie ucina materiał wzdłuż szwu i pozostawia idealne, równe brzegi, dając profesjonalny efekt szytym przez nas ubraniom i dekoracjom.